Halo, halo, siemanko, dzień dobry kochani, lecimy z kolejnym odcinkiem, nagrywamy jeden po drugim, także lecimy i szukamy tego naszego oszusta, który nas tutaj wydymał.
Na co narzekasz? Mamy forsę, żarcie, nocleg, boisz się wałęsać po lesie?
Musimy go znaleźć i się z nim rozmówić.
Nie rozumiem, jak można chcieć mieszkać w takiej dziurze? No spójrz tylko. Sami złodzieje, mordercy i bandyci. Skręcisz w nie tę uliczkę, co trzeba i po tobie. Mimo to matki próbują wychowywać tu dzieci.
<laughs> No i co, kolego, teraz?
Cześć, nareszcie. Wszędzie cię szukałem.
Znamy się?
Nie zgrywaj się.
A, no ta, frajer z fortu.
Przestałeś się spoufalać, co?
Spierdalaj. Gówno możesz ode mnie chcieć.
No i teraz mamy wybór. Zadbam o to, byś nigdy więcej nie zdradził żadnego poczciwca, zaatakuj Hanka, oddawaj moje kryształki.
Oddawaj mi moje kryształki. Już!
Masz i idź wypłakać się dziwkom. To koniec naszych interesów. Jeśli jeszcze raz cię tu zobaczę, to ci nogi z dupy powyrywam.
Po prostu nie rozumiem, po co miałbyś mnie oszukiwać.
Po prostu nie rozumiem, po co miałbyś mnie tak oszukać.
Bo temu światu potrzeba takich artystów jak ja. Ktoś w końcu musi wykorzystywać takich naiwniaków jak ty. Proszę, dostałeś ode mnie cenną nauczkę. A teraz mi ładnie podziękuj.
Czy od początku mnie okłamywałeś?
Co to w ogóle za durne pytanie? Oto prawda, celowo wpadłem na chwilę do uzdrowicieli. Łatwo tam znaleźć jeleni twojego pokroju. Jak człowiek się czymś martwi, to staje się naiwny. Wystarczyło cię wypatrzeć i powiedzieć to, co chciałeś usłyszeć. Nawiasem mówiąc, nie przewidziałem, że tak szybko mnie zdemaskujesz. Ale niewiele na to poradzę. Twoja...
Dobra, wiecie co?
Nie skończyłam. Mimo to matki próbują wychowywać tu dzieci. Niewiarygodne.
Dobra, wiecie co, wracamy, słuchajcie, no, do naszych tutaj kleryków. Do naszych kleryków. Krater to tam jest kij. No ale właśnie, gdzie są ci klerycy? No przecież tutaj byli. No halo, co jest grane? Stara elektrownia wiatrowa, krater. Ty, no ale gdzie są?
Mik, Zak, Kaja, dobra, Stara Huta Żelaza, Zamek. No i dobra, wracamy do kleryków. Wycieczka po forcie. Pogadamy z postaciami. Także co? Także lecimy, nie? Wycieczka po forcie. Pracownik. Ciach, ciach, ciach. Ty, ale tu jest grubo. Ale tu jest grubo. Vivien. O nie, dobra. O kurde. Czekaj, bo ja mam dla niej zdobyć zapasy. No tak. Handlarz części zamiennych. Handlarz rozmaitościami. Właśnie, dostawca broni. Pokaż mi swoje towary. I co ty tutaj masz w ogóle? O, kurde, sporo masz, ale... Sporo masz, ci powiem, ale nie są... O, właśnie tak. To mi się podoba. Tylko dlaczego... Że co? Nie, no to są jakieś jaja, no. Kurde. Poczekaj, jeszcze nie, ja sobie to kupię.
Co masz dobrego?
Absolutnie, że nie ma nawet mowy, żeby nie, tylko że ja tu muszę tutaj parę rzeczy się pozbyć.
Jasne.
Sprzedamy ten miecz, słuchajcie. Sprzedamy to sobie, tak na pewno. Sprzedamy te łuki. Nie, no bez przesady, kurwa, łuków nie sprzedam. Nie, ni chuja. Ale patrzcie, mam w ogóle, kurwa, dwa modyfikatory odporności. Zajebiście. Nawet nie wiedziałem, że zdobyłem. No, kurwa, nie mamy za bardzo już co sprzedać. No tak na dobrą sprawę i to jest, i to powiem wam szczerze, to jest kurwa trochę lipa, no. Ale to powinno wystarczyć, zaraz zobaczymy. Pokaż mi swoje towary.
Co masz dobrego?
Jasne.
No i właśnie, czy to nam wystarczy? Czy to nam wystarczy? Mamy 107, ale to tam w dupie z tym. Chodzi mi o to. Gdzie to było? Ty, czekaj zaraz. Gdzie to było? 151, 112, tam było 100 chyba, nie? 107, o, 101, o to chodziło. Zaakceptuj wymianę, dawaj. No i to mi się podoba. No i dobra, i teraz mamy tak, pyk. Ekwipunek, nowa brońka. No i proszę, jak miło. Okej, weźmy sobie to tu. Weźmy sobie to tu. I weźmy sobie to tu. No i ale mamy teraz tak, mamy jeszcze w ogóle jakiś żółty kamień. No właśnie, ale co my z tym możemy zrobić w ogóle? Można... Ty, ale...
Ej, no właśnie, można to połączyć z odpowiednią bronią, tylko ciekawe kurwa z jaką. Do czego to jest? Dobra, nieważne. Mamy nową broń, więc to jest teraz kluczowe. Mamy nową broń, więc to jest teraz kluczowe. No i co? Lecimy dalej, nie? Bo ona nas miała w ogóle, słuchajcie, oprowadzić po forcie. No i teraz co? Dupa, nie? I teraz dupa blada. Wycieczka po forcie. Gdzie ona jest w ogóle? Dziennik. Machlojki, zaginiony konwój kleryków, zawody ghosty. No właśnie, musimy też wyeliminować trolla. A musimy jeszcze za... Właśnie, musimy jeszcze, kurde, tego trolla wyeliminować. A więc wiecie co? Zrobimy sobie to teraz. Zrobimy sobie to teraz. Wyeliminujemy sobie tego trolla tutaj. No i wyeliminujemy sobie tego trolla i co? I zakończymy sobie ten odcinek. Boże jedyny, gdzie to jest? Zaginiony konwój kleryków. Plaga szczurów. Srał pies z tą plagą szczurów. W dupie to mam. Tylko dobra. No właśnie, a czemu? Astrid? O, czyli to... Okej, dobra. No to gdzie nam będzie się lepiej przenieść, słuchajcie? No nie, no zdecydowanie do fortu lepiej będzie się przenieść. A i tak musimy wziąć ze sobą Kaję. No i zobaczcie, Kaja się z nami przenosi, a tamten, gdzie miałem tam eskortuj, czy tam coś tam, już nie, nie? I to jest... Ty, no właśnie, a tu jest jeszcze ta. Tu jest jeszcze ta cała ta... Boże, jak ona się nazywa? No, ta przywódczyni ich, tych.
A jeśli będą nas ścigać? Nikt za nami nie pójdzie.
Gdzie ona jest?
No chodźmy, krater czeka. No.
Uuu. Krater czeka, no tak, czyli spiskują. Czyli spiskują. Co? Zaraz, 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 co to było?
Słyszeliście to?
Natychmiast gadaj, gdzie oni są?
Cóż, ja nie wiem.
Chcesz mi powiedzieć, że naprawdę nie masz pojęcia, gdzie ukrywają się twoi przyjaciele?
Uciąłem sobie krótką drzemkę, a tu nagle.
Zamknij się i maszeruj przed siebie!
Tak jest.
Będziemy mieli kolejną misję, zobaczcie na to. Las przygotował dla ciebie.
Lasse przygotował dla ciebie sprzęt.
Nie rzucał się?
Pewnie w przyszłości będzie ci to wypominał.
<laughs> Typowe. Coś jeszcze?
Kazał mi zdecydować, ile narzędzi powinien wykonać.
Gdyby ten kretyn zajął się swoimi obowiązkami. Ale dobrze, jedno zmartwienie mniej.
Pojawiły się pewne wydatki.
Ja mam własne problemy, a ty gadasz mi tu o wydatkach. Bierz! A teraz mnie posłuchaj. Odchodzą ode mnie robotnicy! Ja staram się naprawić ich błędy, a oni robią sobie wolne.
Tak po prostu ich wypuściłaś?
Za kogo ty mnie uważasz? Ledwie na chwilę odwróciłam wzrok. To wystarczyło, by dali nogę. I to akurat teraz, kiedy przy sadzonkach jest najwięcej pracy. Muszą tu wrócić, bez gadania. Sama się tym zajmę. Ktoś powinien dopilnować, by sadzonki nie uschły.
<laughs>
Gdzie mogli się ukryć twoi robotnicy?
Żebym to ja wiedziała. Raczej nie zwiali daleko. Pewnie siedzą w forcie. Żrą, chleją. Więcej od życia im nie trzeba.
Kurde. To jest ciekawe w ogóle. Ej, nie, naprawdę w ogóle ta gra mnie zaczyna tak pochłaniać, tak wciągać, że to jest niebywałe, nie? Bez kitu, nie? Wam mówię, że ja pierdzielę. Ale nie, no, coraz lepsze brońki, kurde. 100 punktów, słuchajcie, obrażeń. Co to ma być? O nie, zatruł mnie. No i patrzcie, na dwa hity go mamy. No i to mi się podoba. Trzeba się w końcu nauczyć jakichś tam umiejętności w ogóle, bo mamy od zarąbania w ogóle, słuchajcie, punktów nauki do rozdysponowania, ale niestety nie stać nas, ponieważ jeden punkt umiejętności kosztuje 2000 elexitu. My no, na ten moment nie mamy nic. Lecimy dalej.
Przyszedłeś sprzedać mi jakieś skóry, czy tylko się trochę pogapić?
Nie, kochanie, przyszedłem załatwić trolla.
Tak czy inaczej, zapraszam.
Żyjesz tu sama? Podobno macie tu jakieś problemy z trollem. Wiesz coś o tym?
Podobno macie tu jakieś problemy z trolem. Wiesz coś o tym?
Tak, chociaż większe kłopoty sprawiają nam berserkowie. Troll daje nam się we znak jedynie swoim istnieniem.
Podobno zabił już kilku ludzi.
Sami byli sobie winni. Gdyby zostawili go w spokoju, w końcu by stąd odszedł. Woleli jednak podać mu się jak na tacy, przez co zasmakował w ludzkim mięsie.
Czyli twoim zdaniem zostanie tutaj dłużej?
Tak. Zwłaszcza, że berserkowie go zranili. Teraz się zbytnio nie rusza.
Przydałaby mi się twoja pomoc.
W tym zadaniu? Podziękuję. Zabijam wyłącznie wtedy, kiedy muszę. Lepiej pozwolić, by o wszystkim zadecydował czas. Żadna nagroda nie jest warta twojego życia. Poza tym mną ten potwór się na razie w ogóle nie interesuje. Przesiaduję sobie spokojnie na tyłach mojej chatki i liżę rany. Wolałabym, aby tak pozostało. Ale jeśli uważasz, że trzeba to uczynić, nie stanę ci na drodze. Nie zabijać trolla to jedno, ale robić sobie z jego powodu wrogów to zupełnie co innego.
Jaka głupia jest. Żyjesz tutaj sama?
Żyjesz tu sama?
Tak. Mój partner zmarł parę miesięcy temu. Od tamtego czasu tamta chata stoi pusta. Jeśli chcesz, możesz tam odpocząć.
Ej, no dobra, okej, w dupie cię mam, ale...
Nauczysz mnie czegoś?
Jasne.
A no dobra, chcę dowiedzieć się...
Chcę dowiedzieć się więcej o skórach zwierząt.
Kupię od ciebie zwyczajne oraz ciężkie skóry i zapłacę więcej niż kto... Co mi dziś przynosisz?
Ej, ale to jest ciekawe w ogóle.
To za mało.
Kurwa, ja nie mam takich rzeczy. Dobra, w dupie z tym. Lecimy na trolla, słuchajcie. Ale wiecie, co jest najgorsze? Że ja kurwa nie mam granatów. Lecimy na trolla. Ty, co to w ogóle miało być? Zaraz, zaraz, gdzie on jest w ogóle? No tutaj jest, dobra. O, właśnie. I to jest piękne. I właśnie, dlaczego? Ranny leśny troll. Patrzcie, gdzie... A, już myślałem, że to jest mina. Ty, patrzcie, no jest ten troll, faktycznie. I ciekawe, czy da się go pokonać w ogóle jakkolwiek. Kaja, pomóż mi! Kochanie, pomóż! Jezu! Nie wierzę w to. O Boże! To ewidentnie nie będzie łatwe. Tak czy srak, trzeba go pokonać. Także <laughs> lecimy, słuchajcie. Zostawcie lajka, jeżeli lubicie serię. A ja lecę przed siebie, słuchajcie.
No zdecydowanie to nie będzie... Strzały to sobie mogę w dupę wsadzić, bo strzałami nic nie zrobię. Ty, ale zobaczcie, czy ten... A nie, poczekaj, ty, dobrze, bo ten troll... Ten troll... O nie. O nie, on będzie tutaj naparzał. Ty, ale coś jednak mu... O Boże. On wali tymi kamieniami. Pamiętajcie, oglądaliście może tego, nie? Jak to się nazywało? Dying Lighta dwójkę. Ty patrzcie, gówno mu robię tymi. Gówno mu robię tym. Ja pierniczę. Dobra, trzeba go atakować od tyłu tutaj. Haja. Ty, ja pierniczę, ale... O panie. No to powiem wam szczerze, że ewidentnie... Ja pierniczę. No nie, niesamowite, nie? Czekaj, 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 czekaj. Czyli, że co, że Kaja teraz nie żyje? Zabiłeś moją żonę? Ty czubku. Nie, ale ona chyba żyje, tylko ona jest otumaniona. Ty, ale ja pierniczę, jak ciężko jest w ogóle pokonać go. Ja pierniczę, ale jaja. Ty, no. Ja nie wiem, czy my w ogóle damy radę na tym etapie gry. Nie wiem, czy my, słuchajcie, damy radę pokonać tego trolla. Halo, co się dzieje? Nie no, ewidentnie to są, słuchajcie, tutaj to są jakieś jaja, naprawdę. Ja jestem w ciężkim szoku, naprawdę. Ja nie mogę uwierzyć w to w ogóle. O nie.
Już jestem!
Patrzcie, ona mu gówno robi. No nie, no. <laughs> Nie no. Wiecie co? To chyba sobie odpuścimy, naprawdę. Ostatnie podejście robię. No bo chyba trzeba będzie sobie to odpuścić. Chyba że wezmę, tutaj sobie stanę na skałkach i będę go walił tymi... I będę go walił tymi, słuchajcie. Spierdalaj stąd. Tym, kurwa, gównem. Rogaty wilk, kurwa, w dupie cię mam. Kaja, pomóż mi. Dobra. Mamy 123 T. Mamy 123 T. Okej, dobra, skup się teraz. Jeb, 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 jeb.
Uważaj!
No ty skurwy. O, ty chuju. Dobra, ale o wiele, o wiele lepsza forma jest cholera. Jeżeli chodzi właśnie o to, żeby walić go tutaj prosto w łeb. Strzał po prostu od góry, co nie?
Wtedy mamy jakiekolwiek szanse w ogóle z tym trollem. A jeżeli w takim bezpośrednim starciu, bo zobaczcie na to, no ja go walę tymi strzałami jak konia i gówno daje, nie? Czyli to chyba nie jest dobry moment na tego. O Boże, dobra. Okej. O nie, dobra, ja stąd spadam. Ty, a gdzie jest Kaja? Przepraszam bardzo. Halo? Co jest grane? Ło, ale mnie sieknął. Ty, czekaj, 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 czy w ogóle, czy Kaja żyje? Patrzcie, prosto w ryj mu strzelam i nic. Ona żyje w ogóle? Nie wiem, ona jest chyba oszołomiona po prostu. Patrzcie, mogę tak napierdalać w niego i ni chuja, nic, nic, no nie, nie, nie. Po prostu kurwa, sorry, sorry Gregory, ale kurwa nie ta forma, nie ten czas. <laughs> Także sobie odpuszczamy, słuchajcie. Walić to. Idziemy, słuchajcie, zająć się kurwa plagą szczurów. Zająć się plagą szczurów. Lecimy do fortu, lecimy. A no właśnie, tutaj jest Olaf. No właśnie. Jesteśmy akurat niedaleko Olafa, więc pozbędziemy się tej kurwa hordy szczurów, która tutaj dziś grasuje. No właśnie, Astrid. Nie, w dupie. Ale nie, tego trolla to będziemy musieli załatwić kiedy indziej. Ponieważ no jak widzicie, no nawet Kaja atakowała ich tymi kulami ognia i to i tak gówno daje. Dlatego musimy... Weźmiemy sobie, <laughs> obierzemy sobie mniejszy cel. Aczkolwiek nie wiem, czy łatwiejszy, tak? Może tak chciałem powiedzieć. Łatwiejszy. Nie wiem, czy łatwiejszy, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy tutaj strażnika. Dawaj, Olaf.
A kiedy
Okej, czyli to w ten sposób jest. Dobra. Rozumiem. Okej. Ale jakbyśmy załatwili te szczury teraz, no mając przy sobie Kaję, prawda? To czy nam to w ogóle zaliczy to zadanie? Czy jednak nie? Czy jednak będziemy musieli, słuchajcie... O!
Architekci Starego Świata byli prawdziwymi artystami.
Co ja chciałam jeszcze powiedzieć? A, tak.
Ty, mamy, no właśnie, mamy Elektit.
Architekci Starego Świata byli prawdziwymi artystami. Te budynki z kopułami są po prostu niesamowite.
I co my tutaj w ogóle znajdziemy jeszcze, słuchajcie? No właśnie, no słuchajcie, Kai się nie podoba to, że chcemy pomóc klerykom. No ale niestety. No niestety. O właśnie, tu mamy Elex. No ten Elex to jest no, ewidentnie, no. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja powinienem w ogóle atakować tamtego gościa? Tego Hanka? Wiecie, dajcie mi znać w komentarzu, bo ja już nie wiem w sumie.
Nie ujdzie ci to płatno.
Czy ja miałem zabić tego Hanka, tak czy co? No dobra, okej, tu mamy jednego. Tu mamy jeszcze jednego, ale nie, bo ten akurat nie żyje, ale i tak weźmiemy od niego te kurwa mięso i tak dalej. Dobra, weźmy to. Chodź tu, chodź tu, kurwa, chodź tu. Yeah. Dobra, ukończono, plaga szczurów, zajebiście. Dobra. Okej, i tym sposobem dobiegliśmy do końca dzisiejszego odcinka, także trzymajcie się do jutra, hej hej!